Coś niesamowitego. Adamowi Sandlerowi udało się mnie w końcu rozśmieszyć. W tym filmie zrobił to tylko głosem, ale ciągle się liczy. Tak jakby, w pewnym sensie. Chyba? Hotel Transylwania dwa to sequel filmu animowanego z dwa tysiące dwunastego roku, ponownie wyreżyserowany przez Genndy'ego Tartakowskiego, twórcę takich kultowych animacji jak Laboratorium Dextera, Atomówki czy Star Wars Wojny Klonów, w większości znanych z kanału Cartoon Network. Jeżeli oglądaliście któryś z tych seriali w dzieciństwie lub jeżeli widzieliście pierwszą część Hotelu, to już mniej więcej wiecie, czego się spodziewać po tym filmie, a także jaki humor prezentuje. I powiem szczerze, film bardzo mi się podobał, zresztą tak samo jak część pierwsza. Nie zrozumcie mnie źle, nie jest to najlepsza animacja roku. Do w głowie się nie mieści, treścią mu daleko, ale humor sytuacyjny, tempo historii, a przede wszystkim, co po niektóre teksty w tym filmie wymiatają. Zwłaszcza uwielbiam ten z ble ble ble. Jeżeli widzieliście pierwszą część, to wiecie, o czym mówię. Tutaj też to występuje i jest to równie zabawne jak wtedy. Pod koniec pierwszej części Dracula w końcu zaakceptował chłopaka, człowieka, swojej córki wampirzycy. O kurde, ale mi wyszło pokręcone zdanie. Nieważne, tak czy inaczej na początku tego filmu następuje ich ślub, notabene bardzo przekomiczny ze względu na to, że byli zaproszeni i ludzie, i potwory, a chwilę potem na świat przychodzi ich potomek. No właśnie, który nie wiadomo, czy będzie mieć w sobie wampirzą krew, czy też będzie po prostu zwykłym człowiekiem. Wszystko wskazuje na to, że to drugie, dlatego córka planuje opuścić Transylwanię i zamieszkać w Kalifornii, tam gdzie powinno się wychowywać zwykłe dziecko, nie wampir. Dracula, nie mogąc się z tym pogodzić, stara się zrobić wszystko, żeby pobudzić w swoim wnuku wampira, więc wyrusza z nim na w pewnym sensie wyprawę razem z innymi potworami, starając się go nauczyć straszenia innych. Niestety, dlatego że potwory i ludzie od końca pierwszej części żyją już pogodzeni, będzie to zadanie naprawdę trudne do osiągnięcia. Ale jednocześnie dla widza staje się to przekomiczne do oglądania. Zwłaszcza kiedy co po niektóre nowinki techniczne stykają się po raz pierwszy z nieżywymi. Używanie przez nich Facebooka czy komórki przez Drakulę sprawi, że popłaczesz się ze śmiechu. Adam Sandler, a raczej jego głos w tym filmie animowanym o dziwo jest dopasowany kapitalnie. Jeżeli mógłbym mu poradzić, na czym powinien się w tym czasie swojej kariery skupić, to tylko na takich filmach, bo to najlepsze filmy, w jakich ostatnio występował, czyli Hotel Transylwania jeden i dwa. Jest tutaj, można powiedzieć, na nowo sobą. Gra na gitarze, a raczej na ukulele, do kompletnie zwariowanych tekstów, jak na początku swojej kariery. Jest tutaj raz spokojny, a dlatego, że to potwór, parę razy wybucha gniewem, ale w taki przekomiczny sposób, jak w Happym Gilmorze. A przede wszystkim dodaje ten idealny akcent Drakuli. W ogóle jest tutaj kilka bardzo dobrze dobranych głosów do postaci.
A w szczególności oprócz Sandlera wyróżnia się jeszcze Steve Buscemi jako wilkołak Wayne oraz Andy Samberg jako zięć, a na sam koniec pojawia się jeszcze legendarny Mel Brooks jako Vlad, ojciec Drakuli. I mówię wam, że lepszej osoby do obsadzenia tej postaci wybrać nie można było. Tak w zasadzie to nie mam do czego, a raczej nie chcę się do niczego przyczepić w tym obrazie. Mogę powiedzieć, że animacja nie dorównuje Pixarowi, tak samo jak muzyka, bo mu nie dorównuje, ani w jednym, ani w drugim. Ale Tartakowski rzeźbił z tego, na co go było stać, więc nie wypomnę mu tego, ponieważ to, czym dysponował, wycisnął do ostatniej kropli. Hotel Transylwania dwa miał być zabawnym filmem, a był bardzo zabawnym filmem. Jak się już domyśliliście, widziałem go w wersji bez polskiego dubbingu, ale dlatego, że jest tutaj dużo żartów takich, jakich tutaj występuje, czyli humor sytuacyjny oraz fizyczny, wiele postaci obrywa, upada, coś im spada na głowę, czy przykręcają sobie rękę do samochodu. Ta scena też była bardzo śmieszna. Nawet z polskim dubbingiem animacja ta powinna wam przypaść do gustu. Mnie się bardzo podobała, dlatego daję jej sześć przecinek osiem na dziesięć. A jeżeli tobie się podobała moja recenzja, może będziesz chciał obejrzeć inną. Na przykład najnowszego filmu z Johnnym Deppem pod tytułem Pakt z Diabłem. Znajdziesz go tutaj. Tutaj kanał M V, ja mówię, ty słuchasz. Do usłyszenia, na razie, pa.